Sam nie wiem, co mi wtedy strzeliło do głowy. Ciekawe, remont w seminarium doprowadza do tego, że ojciec Pio przenosi się do innego klasztoru. Tam mają wykłady i spotyka swojego spowiednika i powiernika, ojca Benedetto. Benedetto, który no później go prowadzi, że tak powiem. I co tam ciekawe, bo ojciec Pio też umiał żartować. Umiał robić niezłe żarty pośród tego mistycyzmu. Potrafił nieźle wystraszyć jednego kleryka. Ja się dzisiaj tym uśmiałem bardzo, jak to <laughs> przeczytałem. Jest bardzo ciekawa historia. Salve Maria, witam Cię na tym kanale, na kanale Śladami Ojca Pio. Tutaj podążamy za tym wielkim świętym, za jego życie, za jego cudami, no i poznajemy go. Po retoryce zaczęły się zajęcia z filozofii. Miały one odbywać się również w klasztorze Sant'Elia. Jednak przez pierwsze 6 miesięcy do końca października, od końca października do końca kwietnia 1906 roku prowadzone były w klasztorze San Marco la Catola, w małym miasteczku prowincji Foggia. W tym odizolowanym klasztorze stojącym na wierzchołku wzgórza, narażonym na silne podmuchy wiatru, mieści się dom prowincjalny. Najbliższa osada położona była w odległości około 100... Najbliższa osada była położona w odległości około kilometra od San Marco la Catola. Zakonnicy przeprowadzili się, ponieważ klasztor Sant'Elia wymagał remontu. W ostatnich dniach kwietnia studenci wrócili do Sant'Elia w Apianisi, a aby tam zakończyć rok szkolny. Tylko brat Pio został w San Marco la Catola jeszcze przez 3 miesiące, aż do końca lipca 1906 roku. Jak zwykle życie duchowe brata Pio podczas tego krótkiego pobytu w San Marco możemy poznać tylko z kilku drobnych epizodów, które udało nam się poznać. Zawdzięczamy je skrupulatnemu nauczycielowi brata Pio, ojcu Giustino. Ten pełen zapału nauczyciel młodzieży, której edukacji poświęci całe swoje życie, był pod każdym względem człowiekiem kryształowym. Jednak niestety cierpiał straszliwe katusze z powodu ciągłego dążenia do doskonałości. Kiedy mawiał brewiarz, męczyły go obawy, że niewyraźnie wypowiada poszczególne słowa, więc powtarzał je. Wypowiadał podniesionym głosem, nawet wykrzykiwał, po czym nadal niezadowolony zaczynał wszystko od początku. Z tego powodu ojciec Giustino odmawiał brewiarz już od najwcześniejszych godzin porannych. Aby nie poddać się senności, trzymał w ręku kamień. Jeju.
Kiedy ogarniał go senność, kamień wyślizgiwał mu się z dłoni, upadał na posadzkę, a hałas budził nieszczęsnego ojca. <laughs> Ciekawe, taki sposób na tego. Miał naprawdę takie zaparcie siebie, żeby ludzie wstawać rano, odmawiać to, później przecież to ciężko jest. Ludzie, taki no, to ciekawy nauczyciel. Kiedy ogarniał go sen, kamień wyślizgiwał mu się z dłoni. To już mówiłem. Gerardo Leone pisze o nim w ten sposób. Jeśli był takim człowiekiem w swoim czasie prywatnym, możemy sobie tylko wyobrazić, jakim był nauczycielem. Precyzyjny i pedantyczny, do tego stopnia, że dla uczniów stawało się to torturą. No właśnie. <laughs> Ciekawe, no w życiu tak jest. Nie ma się tego, co się lubi często. No, nie ma, o, taki nauczyciel czy inny, no. Ojciec Pio szczegółowo opowiadał o ciężkiej, niezwykłej spowiedzi ojca Giustino. Doszło do niej któregoś wieczoru, o godzinie 20, braciszkowie Pio i Placido stali w kolejce do spowiedzi. Zdjąwszy zgodnie ze zwyczajem płaszcz i sandały, brat Pio jako pierwszy szedł do małego pokoiku przyległego do chóru. Brat Placido po półgodzinnym oczekiwaniu, bosy i przemarznięty, zrezygnował z odbycia spowiedzi tego dnia i poszedł sobie. Kiedy o północy odezwała się kołatka zawołująca braci na jutrzę, spowiedź brata Pio nie była jeszcze zakończona. O, 4 godziny. Ja jeszcze pewnie na klęczkach to robił. Wow. Słysząc sygnał do modlitw, powiedział spowiednikowi: pobłogosław ojcze. Po czym podniósł się i poszedł odmawiać jutrzę, nie otrzymawszy nawet rozgrzeszenia. Przy drzwiach na chór spotkał brata Placido. Jak to? Poszedłeś się wyspowiadać jeszcze raz? Nie, bracie, odpowiedział Pio resztką sił, jaką mu jeszcze została. Dopiero teraz wyszedłem. I na dodatek wcale jeszcze nie wyspowiadałem. Głodny, skostniały z zimna, wyczerpany, spędził na kolanach 4 godziny, podczas której nie wypowiedział ani jednego słowa, ponieważ cały czas mówił spowiednik. Wow. <laughs> Mógłbym mnożyć tego typu historie, jednak tu wystarczy podkreślić wyjątkową drobiazgowość ojca Giustino, którą przejawiał w nauczaniu filozofii, widoczną dzięki notatkom pozostawionym przez nie mniej skrupulatnego ojca Pio. Mowa tu o gęsto zapisanych kartkach, w których zostały wykorzystane nawet marginesy. W taki sposób wykorzystania zeszytów dowodzi tak troskie unikanie jakiegokolwiek marnotrawstwa, czyli świadczy o właściwym praktykowaniu cnoty świętego ubóstwa. Potwierdza to tysiące innych dowodów. Brat Pio zbierał starannie okruszki pozostałe po posiłku, aby nakarmić nimi ptactwo domowe. Gasił każdą niepotrzebnie zapaloną lampę. Zakręcał kurek z wodą odkręcony beztrosko przez innych i tak dalej. Miał naprawdę, co jest ciekawe, taka bardzo skrupulatnie to wypełniał ojciec Pio.
Taki był w szczegółach taki, no, bardzo mocno. Ważnym wydarzeniem w życiu brata Pio było spotkanie z tym, który stał się jego mentorem. Silnym i stanowczym przewodnikiem duchowym w tragicznym okresie doświadczeń mistycznych, mających przygotować go do stygmatyzacji, a także w późniejszych próbach, które przechodził na swojej drodze duchowej. Człowiekiem tym wyznaczonym przez Boga był ojciec Benedetto, San Marco in Lami. Spotkali się przypadkowo już wcześniej, kiedy to ojciec Benedetto przybył do Morcone na zebranie Rady Prowincjonalnej, zwołanej w celu wyboru nowego prowincjała, którym został ojciec Pio z Benewentu. Jednak spotkanie kluczowe w życiu ich obu nastąpi w klasztorze San Marco, La Catola. Ciekawe, gdyby nie ten remont, by nie było tego spotkania. O. Bo tam był remont przeciw seminarium, no to wtedy ich przerzucili. Pach. No. <laughs> Gdzie ojciec Benedetto prowadził zajęcia z filozofii, nauk ścisłych i literatury włoskiej. Powstała między nimi duchowa więź. Brat Pio uznał, że ten kapłan jest człowiekiem nadającym się na przewodnika po ścieżkach pańskich. 6 lat później ojciec Benedetto opowiedział o tym generałowi zakonu. Od tamtego czasu pragnął, aby nie odmawiał mu przewodnictwa duchowego, czy to przy okazji spotkań, czy drogą listowną. Brat Pio wybrał ojca Benedetto na swojego przewodnika duchowego nie z potrzeby znalezienia jakiejkolwiek alternatywy dla uciążliwej pedanterii ojca Giustino, ani też z powodu wielkiego szacunku dla niego jako swojego doskonałego nauczyciela, ale kierując się precyzyjną wskazówką, jaką otrzymał od Jezusa. Czyli w objawieniu miał. Ojciec Pio mówił o tym w jednym z listów do swojego przewodnika duchowego. Pamiętaj o tym, że Pan powierzył mnie Twojej opiece, abyś był moim przewodnikiem, wsparciem i drogą ratunku. Pamiętaj, że od tej chwili, w której Pan powierzył mnie Tobie, stałeś się dla mojej duszy ojcem i przed niebem zaświadczam, że Tobie oddaję całe moje synowskie przywiązanie. Ojciec Benedetto pozostał jego jedynym przewodnikiem duchowym. Ciekawe, jak to Pan Jezus daje przewodnika ojcu Pio, no. Pomimo okrutnie nadwyrężonego zdrowia, brat Pio nie tracił swojego wrodzonego poczucia humoru i od czasu do czasu wymyślał jakieś dowcipy. Jeden z nich dotyczył ogromnie strachliwego studenta. Miałem zwyczaj, opowiadał później Pio, że około północy, jak tylko przebrzmiewały dźwięki kołatki zawołującej na jutrznię, szedłem do łazienki, żeby przepłukać twarz, co mnie orzeźwiało. A potem szedłem już prosto na chór. Pewnej nocy już miałem wychodzić z łazienki z ręcznikiem przewieszonym przez ramię, kiedy zobaczyłem, że zbliża się ten strachliwy kolega. Sam nie wiem, co mi wtedy <laughs> strzeliło do głowy. Cofnąłem się kilka kroków i stanąłem pomiędzy wysokimi świecznikami, które zawsze lekko pobrzękiwały. Sam nie wiem, co mi wtedy strzeliło do głowy. <laughs> Wspomina, ciekawe, no. Że on miał takie też właśnie i żarty robił, no. Co mi się, cofnąłem się kilka kroków i stanąłem pomiędzy wysokimi świecznikami, żeby były jakieś bardzo wysokie, Świecznikami, które zawsze lekko pobrzękiwały, kiedy ktoś przechodził obok. Między kandelabrami wyraźnie odcinała się od tła zawieszona tam przerażająca czaszka. Brat Pio, stojąc w cieniu, wydał przeciągły jęk. Nadchodzący braciszek, usłyszawszy ten tajemniczy skowyt, któremu towarzyszyło echo pobrzękujących świeczników, i zobaczywszy czaszkę poruszającą się w rytm ruchów białego <laughs> ręcznika brata Pio, wrzasnął okropnie i przerażony rzucił się do ucieczki. Brat Pio, który nie przewidział takiej reakcji, pobiegł za nim, wołając po imieniu, żeby jakoś go uspokoić. Nie był to zbyt dobry pomysł. Uciekając upadł na ziemię, niemalże umierając z przerażenia. <laughs> Ale jazda, normalnie. Tego typu żarty mogą się podobać równie. Jednak w tym przypadku opowieść ta jest doskonałym przykładem na to, że ojciec Pio, żyjąc intensywnie w mistycznej rzeczywistości, pozostał jednak prawdziwym człowiekiem. Nie wiem, co zrobił z tą czaszką. Czy wziął ją w ręcznik jakoś tego, a ludzie, jak ta czaszkę musiał zobaczyć, ten gość, braciszek. O ludzie, ale to było, no naprawdę jeszcze ciemno, północ, to pewnie tam światła nie było, jakieś dwa świeczniki. O, <laughs> jak ten uciekł po prostu. No. Jak już wcześniej wspomniałem, studenci zostali odesłani do klasztoru Sant'Elia w Pianisi, żeby dokończyć rok szkolny. Brat Pio natomiast pozostał w San Marco jeszcze przez 3 miesiące, ponieważ jego przełożeni uznali, że z powodów zdrowotnych nie powinien już w tym roku podejmować dalszych studiów. I otoczyli go niezwykłą troską i opieką. A więc widzieli, naprawdę zdrówko ojca Pio było słabiutkie. Zaraz po zakończeniu roku szkolnego brat Pio wrócił do Sant'Elia i ukończył razem z innymi klerykami w rozmaitych wycieczkach. Uczestniczył, no, zorganizowanych na okres wakacji. Inni klerycy byli krzepkimi, pełnymi życia młodzieńcami, którzy uwielbiali długie piesze wycieczki, wspinaczki, wysiłek fizyczny. Brat Pio, chociaż nie miał tyle sił, co pozostali, był równie radosny jak inni, zmuszając swoje biedne ciało, umartwiane postami, pokutą, do pełnego uczestniczenia w życiu grupy. O jednej z takich wycieczek do Macchia Valfortore, wsi położonej w okolicach Sant'Elia a Pianisi, opowiadał sam ojciec Pio. Tuż przed wioską wycieczkowicze natknęli się na sad, w którym rosło mnóstwo drzewek czereśniowych. Właściciel sadu pozwolił młodzieńcom narwać sobie owoców. Nie musiał dwa razy powtarzać, bo ledwo pobrzmiało zaproszenie, wszyscy siedzieli już na gałęziach. Na ziemi zostali tylko brat Pio i ojciec Giustino. Chłopcy nie byli delikatni i połamali gałęzie, co bardzo zmartwiło gospodarza. Najbardziej jednak zasmucił się brat Pio, zarówno z powodu drzewek, jak i właściciela sadu. Kronikarze zaś opowiadają, że w następnym roku drzewa odrodziły podwójnie.
Tak, ojciec Pio, nie wiem, to jakiś cud wyrobił. No po prostu, że naprawdę. Innym razem klerycy wybrali się do Cascalalenda. O, nie umiem przeczytać. Casacalenda. Innym razem klerycy wybrali się do Casacalenda, ponieważ zmarła mama zaufanego lekarza kapucynów. Braciszkowie z Sant'Elia wzięli udział w pogrzebie. W Casacalenda spędzili kilka dni, mieszkając w tym czasie w klasztorze braci mniejszych konwentualnych, którzy w ten sposób odwdzięczyli się za gościnność udzieloną im swego czasu przez braci kapucynów. W czasie pobytu tam braciszkowie skorzystali z okazji i urządzili wycieczkę do pobliskiego sanktuarium Matki Boskiej della Difesa. Niespodziewana, gwałtowna ulewa, która zaskoczyła ich, kiedy tylko opuścili wioskę, zmusiła ich jednak do pośpiesznego odwrotu. Brat Pio potem, jak zmógł i spocił się podczas biegu, rozchorował się i był zmuszony spędzić 20 dni w łóżku w zakonie Sant'Onofrio. Jego współbracia natomiast wrócili do Sant'Elia. Ciekawostka, brat Pio, chcąc mieć na sobie suchy habit, musiał włożyć taki, jakiego używali bracia konwentualni, chociaż ci nie nosili brody. <laughs> Ciekawe, założył na chwilę habit konwentualny. Inna zmiana odzienia miała miejsce podczas wycieczki do Santa Croce di Magliano. Chłopcy gościli w wiejskim domu ojca jednego z nich. Również tym razem niespodziewanie złapała ich ulewa, co zmusiło ich do biegu przez wioskę w poszukiwaniu kawałka dachu, pod którym mogliby się schronić. Siostrzenica probosza, która zauważyła, w jakim wszyscy są stanie, pobiegła do wuja, ojca Prospera Tartaglia. Ten zaprosił ich na plebanię, zaoferował swoją pomoc oraz kolację. Każdy z chłopców przebrał się w co tylko mógł. Brat Pio nie tylko, że dostał sutannę proboszcza, ale także jego pokój i miękkie łóżko. <laughs> Ciekawe, zmokli tamtego, uciekli i miał <laughs> później sutannę. Ojciec Pio żartował później na temat tych przebieranek. Powiedział, że grał wszystkie role, oprócz roli Pulcinelli. Żarcik ten jasno daje do zrozumienia, że podczas tych wycieczek on nigdy nie zachorował, nie zachowywał się jak beztroski król życia lub nienasycony żarłok, co charakteryzuje tę neapolitańską postać sceniczną. <laughs> A, czyli to była jakaś postać z Neapolu. Następnego dnia po odpoczynku ojca Prospera wycieczkowicze udali się do Serracaprioli. Serracaprioli. Następnego dnia po odpoczynku ojca Prospera wycieczkowicze udali się do Serracaprioli, gdzie zatrzymali się na kilka dni w klasztorze kapucynów i pomagali w winobraniu. Tam właśnie spotkali się przypadkowo po raz pierwszy brat Pio i ojciec Agostino z San Marco in Lamis.
który najpierw był nauczycielem Ojca Pio, a potem do końca swego życia także jego przyjacielem, powiernikiem i podporą. Chyba on później był jego spowiednikiem wręcz, czy tam wysłał do niego lista. No ciekawe, więc widzicie, takie ma ojciec Pio i wycieczki miał i różne takie przygody miał tutaj i ciekawe, zachował się zawsze dobrze, potrafił się świetnie zachować, no i ciekawe, tutaj widzimy w tym rozdziale, no ojciec Pio poznaje ojca Benedetto. Ciekawe, jego spowiednika, to Pan Bóg doprowadza człowieka tam, gdzie ma dojść po prostu. Jak to widać, jak ta opatrzność Boża prowadzi. Dobrze tak prowadzi. No widać, lepiej być prowadzonym przez Boga niż co przez szatana. Albo tak, albo tak. No nie ma innej drogi, więc trzeba być naprawdę tak świadomie być prowadzonym, <laughs> żeby dojść, że tak powiem, do raju, gdzie mam dojść. No i co, pomóżcie nam dojść do temu kanałowi tam, gdzie trzeba. Jak? Zostając podopiecznym Ojca Pio. To grupa, która wspiera ten kanał, a za podopiecznych co tydzień jest odprawiana msza święta o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio i w intencjach też z komentarzy. Jeżeli chcesz, żeby twoja prośba jakaś była dołączona do najbliższej mszy świętej, to zostaw w komentarzu prośbę, podziękowanie, wszystko proszę zostawiać. No i tyle na dzisiaj. Sam Maryja. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E